Jeśli chodzi o migi, to tak dużo o tym mówimy. Od samego początku powiedzieliśmy, że bylibyśmy wdzięczni za te propozycje w zakresie dostarczania migów. Pragnę powiedzieć, na czym polega zainteresowanie Ukrainy, kiedy codziennie walczycie podczas wojny, każdy pilot jest skarbem. Nauka pilota trwa przez lata. Nie chodzi o to, że nie mamy F-16, niech nie nowych, ale brak ich nam. Zabieracie doświadczonego pilota za granicę przez rok, półtora, w zależności od doświadczeń pilota, czasem to 8 miesięcy, by wrócił F-16 do walki przeciwko Rosji. Różnica wartości migów a F-16 polega na tym, że na migach już nasi piloty umieją pracować. Nie chodzi o to, że brak samolotów, chodzi o brak pilotów, którzy potrafią już na nich działać, ale nigdy nie próbowaliśmy cisnąć na Polskę, by tam je oddała. Oczywiste, naszym zdaniem, samoloty są te bardzo dobre i możemy je już wykorzystywać, by bronić naszego nieba. Jeżeli da się to rozwiązać, to dziękuję.